A więc ile? 70 metrów nad ziemią? Prędkość opadania chuj wie jaka, ale dajemy to razem 4G! Tak, jebnie nami.
Jesteśmy szybsi niż powietrze i światło razem wzięte.
Jest jebany, obraca się. A więc pomału na dół. Panie! Dlaczego ja tu zabrałem Nikona? Właśnie po to! Ej, drzemy się jak zjeby! O kurwa, chyba sam siebie nagram! Jest git! Wszystkie kciuki! O kurwa! O! Damian, jeszcze raz! Nie chcę przestać! O kurwa, dobra, chyba hamuję. To było zajebiste!
Ej, ręce do góry!
Wszystkie kciuki w górę! Ej, to było...
O kurwa!
To jest tak zwane dobrze zainwestowane 7 euro!
Jasny gwint, zajebiste!
O.
Ja pierdolę! Ale to było zajebiste!
Ej, kurwa, ja się zmęczyłem jak po treningu. Dobrze, chuj.
To ja już nie jem dzisiaj, jedziemy jeszcze raz. Jest gitarowo.
O, Czuruka, super!
Und liebst du noch? <laughs> O kurwa. Całkiem znośnie się czuję. Ale tej to w zeszłym roku chyba było mocniejsze.
No, mocniejsze.
Ale z kolei było niższe, nie? Jebane.
Buty, fanty to są.
Panty, ale myśmy nic nie pogubili.